Dodajmy, że ta wysypka to doskonale wykonana charakteryzacja. Czarna ospa wywołuje charakterystyczne zmiany na twarzy i kończynach.
Smallpox actually has lesions cluster now about the face. These are in about the third day of development now, so she doesn't have a large number of them, but they're all rather uniform in nature.
To mniej więcej trzeci dzień po zakażeniu, więc nie są jeszcze zbyt liczne. Ospa to jeden z najgorszych scenariuszy. Jest bardzo zaraźliwa i na ogół kończy się śmiercią. W okresie zimnej wojny Sowieci pracowali nad bronią biologiczną, modyfikując genetycznie różne groźne zarazki. Spotkam się z byłym szefem sowieckiego programu badań biologicznych doktorem Kenenem Alibekiem, który twierdzi, że Zachód także pracował nad bronią biologiczną. Po upadku komunizmu dr Alibek, odmiennie niż jego szefowie, nie widział powodu dalszego kontynuowania prac.
I was angry.
Byłem rozgoryczony i poszedłem do moich dowódców, mówiąc, to co robimy to głupota, czas z tym skończyć.
I was angry, and I came to my commanders. I said, guys, what we do is absolutely stupid. It's time to stop. And you know, you can imagine what started happening.
Wyobrażacie sobie, co się działo.
You are a betrayer, you are a traitor.
Usłyszałem, jesteście zdrajcą, zapłacicie za to.
He said, you'll pay for this.
Wkrótce potem dr Alibek uciekł do USA. Ale czy jako lekarz, który powinien bronić życia, nie miał etycznych problemów z tym, że pracuje nad bronią biologiczną?
When you give your oath to help people, not to cause harm, at the same time you do something like this, of course, it's a very big dilemma.
Kiedy się przysięgało, że będzie się pomagać ludziom, a nie robić im krzywdę, i zarazem robi się coś takiego, rodzą się poważne wątpliwości. Odpowiedzią doktora Alibeka było zaangażowanie się w walkę z bioterroryzmem. Dziś były twórca broni biologicznych jest kierownikiem naukowym w jednej z wiodących firm farmaceutycznych w Waszyngtonie. Pod jego kierunkiem opracowano nową generację leków, np. połączoną szczepionkę przeciwko wąglikowi i czarnej ospie. Brian Pickering jest członkiem jego zespołu.
In the case of a bioterrorist event, you're not going to know exactly what organism it is.
W przypadku ataku biologicznego nie da się przewidzieć, jakie zarazki zostaną użyte.
So in this case, it's easier to vaccinate the entire population without increasing the actual number of shots someone is getting.
W ten sposób łatwiej jest zaszczepić całą populację niż zwiększając liczbę wykonywanych zastrzyków. Zmobilizowano wszystkie siły przeciwko atakowi bioterrorystów. Gdy trzeba wzbudzić strach, najlepsza jest broń tak straszna, że sama jej obecność skłania wroga do poddania się.
You're facing all-out war, and you don't want to engage your troops.
Prowadzicie wojnę totalną, lecz nie chcecie angażować swoich wojsk. Nie możecie użyć broni jądrowej, lecz chcecie jej niszczącej siły bez radioaktywnego opadu.
You can't go nuclear, but you want the same destructive power without the radioactive fallout.
Czy jest jakieś rozwiązanie?
What do you do?
Zniszczenie dużego obiektu, np. bazy wojskowej, oznacza zrzucenie setek bomb i użycie wielu samolotów. Jednak w takim ataku mogą zginąć mieszkający w pobliżu celu niewinni ludzie.
There is a solution.
Jest rozwiązanie.
It's one of the most destructive weapons ever created.
To jedna z najpotężniejszych broni świata. Potrzeba precyzyjnej bomby tak potężnej, że wróg zostanie porażony strachem. Lotnictwo wojskowe USA ma taką broń. Zaprezentowano ją w chwili, gdy zaczynała się druga wojna w Zatoce. Konstruktorzy chcieli pokazać siłę nowej superbomby, a władze USA wysłać do Bagdadu proste i czytelne przesłanie.
It's 21,000 pounds, the biggest non-nuclear weapon in our arsenal, and sends a 10-ton message to Saddam Hussein.
To największa nieatomowa broń w naszym arsenale. Ważąca 10 ton wiadomość dla Saddama Husajna.
It's a war about disarmament, we're told, and the Americans certainly have the weapons to achieve it.
Chodzi o rozbrojenie i Ameryka posiada broń, aby osiągnąć ten cel.
Most of the bombs the U.S.
Większość amerykańskich bomb jest wielkości lodówki, ta ma wielkość małej ciężarówki.
military uses are roughly the size of a refrigerator. This is the size of a small truck.
The goal is to have the capabilities of the coalition so clear and so obvious that there is an enormous disincentive for the Iraqi military to fight.
Chcieliśmy pokazać nasze możliwości, aby zniechęcić irackich dowódców do walki.
Welcome to the Moab. In military circles, it's known as the mother of all bombs.
Poznajcie Moab, którą nazywają matką wszystkich bomb.
Hi, Mom.
Witaj, mamo.
Moab is the largest guided weapon ever built.
Moab to największa kierowana bomba lotnicza.
That is what makes it so destructive.
Jej siła jest niesamowita. 9 metrów długości i ładunek 8,5 tony materiałów wybuchowych.
The overall weapon weighs about 21,700 pounds.
Cała bomba waży 9800 kg. To prawie 10 ton prawdziwego piekła. Ładunek tritonalu, czyli azotanu amonowego, aluminium i polistyrenu, może zmieść z powierzchni ziemi małe miasteczko. Moab to skrót od angielskiego Massive Ordnance Air Blast.
Something of that magnitude is just unbelievable.
Trudno uwierzyć, że jest coś o takiej mocy. Widok był naprawdę wspaniały.
It's amazing.
Niesamowite. Te zdjęcia zrobiono z odległości ponad 15 km, a chmura szczątków wzniosła się na wysokość ponad 3 km. Największa konwencjonalna bomba w historii może zniszczyć naprawdę wielki obszar. Porównajmy Moab z innymi rodzajami pocisków.
Ważący prawie kilogram granat moździerzowy ma zasięg rażenia o promieniu 2 metrów. Ważący 10 razy więcej pocisk haubicy ma pole rażenia o promieniu 5 metrów. Bomba lotnicza o wadze 1 tony niszczy wszystko w promieniu 25 metrów. Używana w Wietnamie bomba BLU-88 z ładunkiem o wadze ponad 6,5 tony miała zasięg rażenia o promieniu 100 metrów. Tymczasem zasięg rażenia bomby typu Moab to koło o promieniu 150 metrów. Aby dowiedzieć się więcej o bombie Moab, znów jadę do bazy lotniczej Eglin na Florydzie. To właśnie tu powstała matka wszystkich bomb.
What makes Moab so incredibly destructive?
Czemu Moab jest tak groźna? To największa kierowana bomba w historii.
Moab is the largest guided weapon ever built.
Fred Davis jest głównym projektantem Moab. A poza tym, dzięki bardzo precyzyjnemu systemowi naprowadzania, trafia dokładnie w cel.
Additionally, because of the precision guidance that it employs, we're able to put that large explosive dead on to a target.
Moab jest tak potężna, bo detonuje w powietrzu i energia wybuchu idzie na boki, a nie w ziemię. W tym celu wyposażono ją w kilka niezwykłych urządzeń. Wyjaśnia kierownik programu Moab Mark Hunter. Na czym to polega?
What makes it an airburst weapon?
When the fuses hit the ground, fuse train starts up these extenders and into the main cavity where the explosive is.
Kiedy zapalniki dotkną ziemi, sygnał biegnie do wnętrza korpusu i ładunek eksploduje, zanim jeszcze uderzy w ziemię.
So what's going to happen is the main charge here will go off before it actually impacts the ground.
And what kind of damage does an airburst do versus a ground burst?
Jaka jest różnica między wybuchem na ziemi i nad ziemią?
What you're not doing is you're not digging a hole and you're not throwing up debris.
Energia wybuchu nie idzie na zrobienie leja w gruncie, bo wybuch następuje około metra nad ziemią i rozchodzi się na boki.
What you're doing is you're causing a blast about to start up about 3 feet off the ground and go out from there.
And that shockwave is one of the most valuable components about why the Moab is so effective.
Potężna fala uderzeniowa to podstawa jej skuteczności.
That shockwave is the primary kill mechanism for Moab, right?
Tak, to podstawowy sposób działania. A po przerwie, co fala uderzeniowa może zrobić z ciałem człowieka?
Ważąca 10 ton bomba typu Moab może zrównać z ziemią obszar o powierzchni 6 boisk.
Moab is a blast munition, a massive ordnance air blast, so we're focusing on the blast effects versus fragmentation, which may be a design of other munitions.
Moab to bomba burząca, dlatego skoncentrowaliśmy się na fali uderzeniowej, a nie na działaniu odłamków. Aby zrozumieć efekt działania wybuchu na ciało człowieka, przeprowadziliśmy serię eksperymentów. Naszym ochotnikiem jest manekin z włókna szklanego. Dzięki specjalnej, szybkoklatkowej kamerze sfilmowaliśmy anatomię.